Dystans dwa tysiące osiemset metrów, a więc konie dwa razy będą pokonywały prostą i gonitwa się rozpoczęła. Po starcie dosyć wolno Hamal i wychodzi na front Amwash Al-Khalediah. Amwash pierwsza, ale trzymana mocno przed jeźdźca, troszkę wyłamuje i Hamal jest w tej chwili pierwszy. Hamal, Amwash, e, dalej Wielki Dakris i e, Dragon. E, to dwieście metrów do <laughs> pierwszego minięcia celownika. W tej chwili Wielki Dakris poprawił, Hamal z Wielkim Dakrisem, Amwash Al-Khalediah czwarty, ale blisko galopuje Dragon. No za chwilę tempo pewnie troszkę będzie szybsze. I już w tej chwili Wielki Dakris przed Hamalem, dalej Amwash i Dragon. I bez zmian Hamal z Wielkim Dakrisem, jakieś dwa tysiące sto metrów do celownika. Ostatni wciąż Dragon galopuje tuż za rywalami, ale dosyć blisko, szeroko prowadzona dalej od kanatu Amwash Al-Khalediah. I konie na łuku. To jest jakieś tysiąc osiemset metrów do celownika. Hamal, Wielki Dakris, Amwash Al-Khalediah i Dragon. O, pierwsza ćwiartka bardzo wolna, ponad czterdzieści dwie sekundy. Rozpoczęcie też nie, nie najszybsze. I w tej chwili e, Hamal przed Wielkim Dakrisem, tuż koło Wielkiego Dakrisa e, Amwash Al-Khalediah i za nimi spokojnie prowadzone e, Dragon. E, tysiąc czterysta metrów do słupa, a więc połowa dystansu. Tempo nieco wzrosło, ale jak na konie tej klasy to dalej na kolana to nie rzuca. E, Hamal, Wielki Dakris, e, Amwash i Dragon. Cała czwórka razem, dość daleko od e, kanatu. I za chwilę konie będą na łuku i to będzie tysiąc metrów do celownika. I w tej chwili Amwash lekko przyspieszyła i zajęła drugą lokatę za Hamalem. Nie spieszy się Wielki Dakris, a jeszcze mniej spieszy się ostatni Dragon. osiemset pięćdziesiąt metrów do celownika. Hamal pierwszy, a za nim w kolejności Amwash Al-Khalediah, Wielki Dakris i Dragon.
Jeszcze wzrosło tempo, ale wciąż ono nie jest jakieś zabójcze. Będzie pewnie szybka końcówka. Jeźdźcy odchodzą troszkę dalej od kanatu. Dragon atakuje Hamala, w batach Wielki Dakris, polem Amważ Al-Khalediyah. I Dragon pierwszy rozpoczął finisz, ucieka, pokazuje swoją szybkość na prostej. E, bardzo mocno wyłamała Amważ Al-Khalediyah, ona jest dalej. E, poprawia Wielki Dakris, e, powoli, widzę, że ma problemy Hamal. E, Dragon z dużą przewagą i już można to powiedzieć. Zeszłoroczny derbista e, w pojedynku e, pokonuje tegorocznego derbista, a więc Dragon, Wielki Dakris, Amważ Al-Khalediyah, ostatni Hamal.